We live on a finite planet with finite resources, where, for example, the oil we utilize took millions of years to develop, or the minerals we use took billions of years to develop.
Żyjemy na planecie z ograniczoną ilością zasobów, gdzie na przykład ropa, którą używamy, potrzebowała milionów lat, aby powstać, gdzie minerały, które używamy, potrzebowały miliardów lat, aby powstać.
So having a system that deliberately promotes the acceleration of consumption for the sake of so-called economic growth is pure ecocidal insanity.
Więc korzystanie z systemu, który umyślnie napędza konsumpcję w celu tak zwanego ekonomicznego wzrostu, jest czystym szaleństwem.
Absence of waste, that's what efficiency is.
Brak odpadów to się nazywa wydajność.
Absence of waste. This system is more wasteful than all the other existing systems in the history of the planet.
Ten system jest bardziej marnotrawny niż jakikolwiek inny system w historii tej planety.
Every level of life organization and life systems is in a state of crisis and challenge and decay or collapse.
Każda forma życia oraz jego organizacja jest w stanie kryzysu, walki, rozpadu bądź upadku.
No peer-reviewed journal in the last thirty years uh, will tell you anything different.
Żadne z naukowych czasopism z ostatnich trzydziestu lat nie powie ci niczego innego, niż to, że każdy żywy system jest w zaniku.
That is that every life system is in decline, as well as social programs, as well as our water access.
Tak samo jak inicjatywy społeczne i dostęp do wody.
Try to name any means of life that isn't threatened and endangered.
Spróbuj wymienić jakąkolwiek dziedzinę życia, która nie jest zagrożona.
You can't.
Nie ma takiej dziedziny i to jest bardzo, bardzo przygnębiające.
There isn't, there really isn't one, and that's very, very disheartening. But we haven't even figured out the causal mechanism.
Przecież nie rozgryźliśmy nawet jeszcze naszego mechanizmu działania.
We don't want to face the causal mechanism.
Nie chcemy stanąć twarzą w twarz z naszym mechanizmem działania.
We just want to go on, you know, that's what insanity is. When you keep doing the same thing over and over and you know it clearly doesn't work.
Chcemy tylko iść dalej. Właśnie na tym polega szaleństwo, że ciągle i ciągle powtarza się to samo.
So you're really dealing with not an economic system, but I would go as far as to say an anti-economic system.
Pomimo tego, że zupełnie nie zdaje egzaminu. Więc tak naprawdę nie mamy do czynienia z systemem ekonomicznym, lecz z systemem antyekonomicznym. Antyekonomia.
There's an old saying that the competitive market model seeks to create the best possible goods at the lowest possible prices.
Jest takie stare powiedzenie, że model konkurencyjnego rynku poszukuje możliwości tworzenia możliwie najlepszych dóbr za najniższą możliwą cenę.
This statement is essentially the incentive concept which justifies market competition based on the assumption that the result is the production of higher quality goods.
To zdanie w istocie przedstawia koncept motywacji, która uzasadnia konkurencję wolnorynkową, opartą na założeniu, że jej wynikiem jest produkcja dóbr najwyższej jakości.
If I was going to build myself a table from scratch, I would naturally build it out of the best and most durable materials possible, right?
Jeżeli chciałbym zbudować stół od początku do końca, to naturalnie zbudowałbym go z najlepszych i najtrwalszych materiałów z możliwych, tak aby wytrzymał jak najdłużej.
With the intent for it to last as long as possible. Why would I want to make something poor, knowing I would have to eventually do it again and expend more materials and more energy?
Po co miałbym robić coś kiepskiego, wiedząc, że ostatecznie musiałbym powtórzyć pracę i zmarnować więcej materiałów i energii? To bardzo racjonalne podejście w rozumieniu świata fizycznego, jednak gdy mamy na myśli świat wolnego rynku, to nie tylko jest to wyraźnie nieracjonalne, ale nawet nie ma takiej opcji.
Well, as rational as that may seem in the physical world, when it comes to the market world, it's not only explicitly irrational, it is not even an option. It is technically impossible to produce the best of anything if a company is to maintain a competitive edge and hence remain affordable to the consumer.
Techniczną niemożliwością jest produkcja czegokolwiek najlepszego, jeśli firma chce się utrzymać na rynku i być w zasięgu konsumenta. Dosłownie wszystko wytworzone na sprzedaż w światowej gospodarce jest natychmiast mniej wartościowe w momencie wyprodukowania, ponieważ jest to matematycznie niemożliwe, by wytworzyć najbardziej zaawansowane, wydajne i strategicznie zrównoważone produkty.
Literally everything created and set for sale in the global economy is immediately inferior the moment it is produced, for it is a mathematical impossibility to make the most scientifically advanced, efficient, and strategically sustainable products. This is due to the fact that the market system requires that cost efficiency, or the need to reduce expenses, exist at every stage of production, from the cost of labor to the cost of materials and packaging, and so on.
Dzieje się tak, ponieważ system wolnorynkowy wymaga, aby potrzeba redukowania kosztów istniała na każdym etapie produkcji. Od kosztu robocizny do kosztów materiałów, opakowania i tak dalej.
This competitive strategy, of course, is to make sure the public buys their goods rather than from a competing producer, which is doing the exact same thing to also make their goods competitive and affordable.
Strategia ta ma na celu sprawić, by klient kupił nasz towar, a nie towar konkurencji, która robi dokładnie to samo co my, czyli stara się, aby ich towar był zarówno konkurencyjny, jak i nie za drogi. Ten nieodwołalnie marnotrawczy skutek systemu można nazwać wbudowaną żywotnością.
This immutably wasteful consequence of the system could be termed intrinsic
Jednak jest to tylko część większego problemu.
However, this is only one part of a larger problem. A fundamental governing principle for market economics, one that you will not find in any textbook, by the way, is the following.
Fundamentalnej zasady rządzącej ekonomią wolnorynkową nie znajdziecie jednak w żadnym podręczniku, a brzmi ona tak.
Nothing produced can be allowed to maintain a lifespan longer than what can be endured in order to continue cyclical consumption.
Nic z tego, co się produkuje, nie może przetrwać dłużej niż to jest wymagane dla zachowania cyklicznej konsumpcji. Innymi słowy, bardzo istotnym jest, by towar się psuł i stawał przestarzały w ciągu pewnego okresu czasu.
In other words, it is critical that stuff break down, fail, and expire within a certain amount of time. This is termed planned obsolescence.
To jest nazywane planowaną żywotnością.
Planned obsolescence is the backbone of the underlying market strategy of every goods-producing corporation in existence.
Planowana żywotność jest podporą strategii wolnorynkowej każdego produktu wytwarzanego przez korporacje.
While very few, of course, would admit to such a strategy outright, what they do is mask it within the intrinsic obsolescence phenomenon we just discussed, while often ignoring or even suppressing new advents in technology which might create a more sustainable, durable good.
Oczywiście niewiele z nich przyznałoby się do takiej strategii otwarcie. Zamiast tego maskuje się zjawisko wbudowanej żywotności, często ignorując, a nawet tłumiąc nowe odkrycia technologiczne, które mogłyby stworzyć trwalszy produkt.
So, if it wasn't wasteful enough that the system inherently cannot allow the most durable and efficient goods to be produced, planned obsolescence deliberately recognizes that the longer any good is in operation, the worse it is for sustaining cyclical consumption and hence the market system itself.
Mało tego, że marnotrawny system nie pozwala na produkcję trwałych i wydajnych dóbr, planowana żywotność świadomie zakłada, że im dłużej dany produkt jest w obiegu, tym trudniej jest podtrzymać cykliczną konsumpcję, a zatem i sam system wolnorynkowy. Innymi słowy, wysoka trwałość produktu stoi właściwie w sprzeczności ze wzrostem ekonomicznym.
In other words, product sustainability is actually inverse to economic growth, and hence there is a direct, reinforced incentive to make sure lifespans are short of any given good produced.
A to z kolei tworzy motywację do tego, by wytwarzać taki produkt, którego żywotność jest krótka.
And in fact, the system cannot operate any other way.
Faktem jest też, że system ten nie może funkcjonować w inny sposób.
One glance at the sea of landfills now spreading across the world to show the obsolescence reality.
Wystarczy spojrzeć na góry śmietnisk na świecie, by zobaczyć rzeczywistość planowanej żywotności.
There are now billions of cheaply made cell phones, computers, and other technology, each full of precious, difficult-to-mine materials such as gold, coltan, copper, now rotting in vast piles, usually due to the mere malfunction or obsolescence of small parts, which, in a conservative society, would likely be fixed or upgraded, and the life of it extended.
Obecnie produkuje się miliardy tanich telefonów komórkowych, komputerów i innych sprzętów naszpikowanych drogocennymi i trudnymi do wydobycia surowcami, jak złoto, koltan czy miedź, które teraz rozkładają się w olbrzymich stosach, zwykle jedynie z powodu drobnej usterki lub zużycia się małej części, która to w zachowawczym systemie byłaby prawdopodobnie naprawiona lub wymieniona, co wydłużyłoby żywotność produktu.
Unfortunately, as efficient as that may seem in our physical reality, living on a finite planet with finite resources, it is explicitly inefficient with respect to the market.
Niestety, mimo że wydawałoby się to wydajne, żyjąc na ograniczonej planecie z ograniczonymi zasobami, wyraźnie nie odpowiada to interesom rynku.
To put it into a phrase, efficiency, sustainability, and preservation are the enemies of our economic system.
W skrócie, wydajność, wytrzymałość, ochrona, konserwacja to wrogowie naszego systemu gospodarczego. Tak jak dobra fizyczne muszą być stale na nowo wytwarzane i odtwarzane, niezależnie od wpływu, jaki mają na środowisko.
Likewise, just as physical goods need to be constantly produced and reproduced regardless of their environmental impact, the service industry operates with
Tak przemysł usługowy opiera się na podobnym rozumowaniu.
The fact is, there is no monetary benefit to resolving any problems which are currently being serviced.
Prawda jest taka, że nie ma pieniężnej korzyści w rozwiązywaniu jakichkolwiek problemów, które teraz są obsługiwane.
At the end of the day, the last thing the medical establishment really wants is the curing of diseases such as cancer, which would eliminate countless jobs and trillions in revenue.
Ostatnią rzeczą, jakiej chce lobby medyczne, to wyleczenie takich chorób jak rak, bo zlikwidowałoby to wiele miejsc pracy i biliony zysków.
And since we're on the subject, crime and terrorism in this system are good.
Przestępczość i terroryzm w tym systemie są dobre. Cóż, przynajmniej ekonomicznie, ponieważ zwiększa zatrudnienie w policji, generuje towary wysokiej wartości dla bezpieczeństwa i nie wspominając o ich wartości dla więzień, które są prywatną własnością.
Well, at least economically, because it employs police, generating high-value commodities for security, not to mention the value of prisons that are privately owned for profit. And how about war?
A co z wojną?
The war industry in America is a huge driver of G D P, one of the most profitable industries, producing weapons of death and destruction.
Przemysł wojenny w Ameryce jest dużym dostarczycielem wartości P K B. Jeden z najbardziej dochodowych przemysłów produkujący śmiercionośną i destrukcyjną broń.
The favorite game of this industry is to blow things up and then go and rebuild them for profit.
Ulubioną grą tego przemysłu jest niszczenie tylko po to, żeby potem odbudować dla zysku.
We saw this with the windfall billion-dollar contracts made for the Iraq War.
Widzieliśmy to w momencie zbioru kontraktów wartych miliardy dolarów zawartych w trakcie wojny w Iraku.
The bottom line is that socially negative attributes of society have become positively rewarded ventures of industry, and any interest in problem resolution or environmental sustainability and conservation is intrinsically counter to economic sustainability.
Sprowadza się to do tego, że negatywne atrybuty społeczeństwa stały się wynagradzanymi przedsięwzięciami przemysłowymi. I jakiekolwiek zainteresowanie rozwiązywaniem problemów czy budowaniem zrównoważonego środowiska i jego ochroną stoi w sprzeczności z podtrzymywaniem gospodarki.
And this is why every time you see the G D P rise in any country, you are witnessing an increase in necessity, whether real or contrived.
I właśnie dlatego za każdym razem, kiedy widzisz wzrost P K B w jakimkolwiek kraju, jesteś świadkiem wzrostu potrzeb, czy to prawdziwych, czy zmyślonych.
And by definition, a necessity is rooted in inefficiency.
A z definicji potrzeby zakorzenione są w braku efektywności.
Hence, increased necessity means increased inefficiency.
Dlatego rosnące potrzeby oznaczają rosnącą nieefektywność. Zaburzenia systemu wartości.
The American dream is based on rampant consumerism.
Amerykański sen jest oparty na wybujałym konsumpcjonizmie.
It is based upon the fact that mainstream media, and especially commercial advertising, uh, all corporations need this infinite growth, have convinced us or brainwashed most people in America, and hence the world, that uh, we have to have X number of material possessions and the possibility of gaining infinitely more material possessions in order to be happy.
Media głównego nurtu, a zwłaszcza przemysł reklamowy, wszystkie korporacje, które potrzebują stałego wzrostu, poddały praniu mózgu albo przekonały większość ludzi w Ameryce i na świecie, że musimy mieć X własności materialnych i możliwość zdobycia ich nieskończenie więcej, aby być szczęśliwym. To jest po prostu kłamstwo.
That's just not true. So how, why do people continue to, to buy in this way, which is ultimately side of systemic effects cumulatively?
Dlaczego więc ludzie dalej kupują w sposób, który systematycznie kumuluje efekty prowadzące do ekologicznego wyniszczenia?
And it just is classical operant conditioning.
Po prostu uwarunkowujesz organizm, by w rezultacie otrzymać pożądane efekty, na przykład zachowanie albo cele.
You simply put inputs of conditioning into the organism, and you have outputs of uh, desired behaviors or goals or objectives.
Posiadając dostęp do każdej technologii, chwalą się tym, w jaki sposób kontrolują umysły dzieci.
And it has all the resources and technology about how to get into the minds of infants.
To, co słyszą, od razu tworzy u nich lojalność wobec danej marki.
What they hear is already making them conditioned to the brand. Then you see, well, that's how uh, people have been such fools, the way they've been taught to be fools.
Więc widzisz teraz, dlaczego ludzie zachowują się jak głupcy. Zostali wyuczeni na głupców.
It's a value system.
To jest zaburzenie systemu wartości.
You know, if there is any testament to the plasticity of the human mind, if there is any proof to how malleable human thought is and how easily conditioned and guided people can become based on the nature of their environmental stimulus and what it reinforces, the world of commercial advertising is the proof.
Jeśli istnieje jakiś dowód na plastyczność ludzkiego umysłu, na to, jak bardzo podatne na wpływy są ludzkie myśli i jak łatwo uwarunkować i kierować ludźmi poprzez bodźce środowiskowe i to, co je wzmacnia, świat reklam jest dowodem.
You have to stand in awe at the level of brainwashing, where these programmed robots known as consumers wander the landscape only to walk into a store and spend, say, four thousand dollars on a handbag that likely costs ten dollars to make in a sweatshop overseas, only for the brand status it supposedly represents in the culture.
Musimy docenić poziom perfekcji w praniu mózgu, dzięki któremu te zaprogramowane roboty zwane konsumentami wałęsają się bez celu tylko po to, aby wstąpić do sklepu i wydać cztery tysiące dolarów na torebkę, której wytworzenie kosztuje dziesięć dolarów w zagranicznym obozie pracy. Prawdopodobnie tylko z uwagi na markę produkt taki ma wartość w naszej kulturze.
Or perhaps the ancient communal traditions which increased trust and cohesiveness in society, which have now been hijacked by acquisitive materialistic values, where now annually we exchange useless crap a few times a year.
Albo może to starodawna społeczna tradycja, która zwiększała zaufanie i spójność w społeczeństwie, zastąpiona została obecnie przez zachłanne materialistyczne wartości i teraz kilka razy w roku wymieniamy bezużyteczne śmieci na inne.
And we might wonder why so many today have a compulsion to shopping and acquisition, when it is clear that they have been conditioned from childhood to expect material goods as a sign of their status with friends and family.
Możemy się zastanowić, dlaczego obecnie tak wielu ludzi ma nieodpartą potrzebę robienia zakupów i nabywania, kiedy mamy jasność, że byli tak programowani od dziecka, by widzieć w dobrach materialnych wyznacznik statusu wśród przyjaciół i rodziny.
The fact is, the foundation of any society are the values that support its operation.
Prawda jest taka, że podstawą funkcjonowania każdej społeczności są wartości, o które opiera się jej działanie.
And our society, as it exists, can only operate if our values support the conspicuous consumption it requires to continue the market system.
Nasze społeczeństwo na dzień dzisiejszy może funkcjonować jedynie, jeśli nasze wartości wspomagają proces notorycznej konsumpcji.
seventy-five years ago, consumption in America and much of the first world was half of what we see today per person.
siedemdziesiąt pięć lat temu konsumpcja na osobę w Ameryce oraz większej części krajów pierwszego świata wynosiła zaledwie połowę tego, co każda osoba pochłania dzisiaj.
Today's new consumer culture has been manufactured and imposed due to the very real need for higher and higher levels of consumption.
Nasza nowa kultura konsumencka została zaprojektowana i narzucona nam poprzez stworzenie w nas potrzeby kupowania na coraz większą skalę.
And this is why most corporations now spend more money on advertising than the actual process of product creation itself.
Dlatego korporacje wydają teraz więcej pieniędzy na reklamy swoich produktów niż na ich wytworzenie.
They work diligently to create the false need for you to fill, and it happens to work.
Wytrwale pracują, by wmawiać nam, co jest nam niezbędne. I to zdaje się działać. Ekonomiści. Tak zwani ekonomiści w rzeczywistości nie są wcale ekonomistami, raczej głosicielami wiary w wartość pieniądza i ewidentne jest to, że ich wszystkie modele sprowadzają się do wymiany dóbr z zyskiem dla jednej ze stron, czasem obydwu, lecz kompletnie nie uwzględniają tego, jak świat naprawdę funkcjonuje i rozwija się.
You know, economists are in fact not economists at all, but propagandists of and you'll find that all their models basically get down to token exchanges that uh, are to the profit of one side or both sides or whatever, but they're completely disconnected from the actually existing world of reproduction.
W Ohio starszy człowiek nie zapłacił rachunku.
Um, in Ohio, an old man failed to pay his electric bill.
Swojego czasu było o tej sprawie głośno, bo wyłączono mu prąd, na skutek czego starzec zmarł.
You're familiar with the case. And the electric company turned off the electricity, and he died. The reason they turned it off was because it wouldn't have been profitable for them to keep it on because he didn't pay his bill.
Dostarczanie mu elektryczności przestało być zyskowne dla firmy, gdyż nie zapłacił rachunku. Czy według ciebie firma postąpiła słusznie?
Do you believe that was right? The responsibility really lies not on the electric company for turning it off, but on those of this man's neighbors and friends and associates who were not charitable enough to enable him as an individual to meet the electric bill.
Odpowiedzialność nie spada na dostawcę energii za jej wyłączenie, ale na sąsiadów i przyjaciół oraz wspólników tego człowieka, którzy nie byli na tyle dobroczynni, aby umożliwić jemu jako osobie spłacenie rachunku za elektryczność.
Hmm. Did I hear that right?
Czy ja dobrze usłyszałem?
Did he just say the death of a man caused by not having money was the responsibility of other people?
Czy on przed chwilą powiedział, że śmierć człowieka spowodowana brakiem pieniędzy była odpowiedzialnością innych ludzi lub w efekcie działalności dobroczynnej?
Or an effect of charity? <laughs> Well then, I guess we're gonna need a whole lot of infomercials, uh, little miserable coin slot donations for bodega counters, and a bunch of pickle jars for the billion people now starving to death on this planet because of the very system Milton Friedman promotes.
Jeżeli tak, to przypuszczam, że będziemy potrzebowali więcej reklam informacyjnych, małych, nędznych puszek na datki na ladach sklepowych i naprawdę sporo słoików dla miliardów ludzi umierających obecnie z głodu na tej planecie, z powodu systemu, jaki promuje Milton Friedman.
Czy analizujemy filozofię Friedmana, Hayeka, Keynesa, Ludwiga von Misesa, czy jakiegokolwiek innego poważnego ekonomisty rynkowego, to widzimy, że podstawy racjonalnego uzasadnienia ich mądrości rzadko wychodzą poza porządek pieniężny.
Whether you are dealing with the philosophies of Milton Friedman, F A Hayek, John Maynard Keynes, Ludwig von Mises, or any other major market economist, the basis of rationale rarely leaves the money supply. It is like a religion.
To jest jak religia.
Consumption analysis, stabilization policies, deficit spending, and aggregate demand.
Analiza konsumpcji, polityka stabilizacji, finansowanie przez deficyt, popyt zagregowany tworzą nieskończone, odnoszące się do samego siebie, samousprawiedliwiające się koło dyskusyjne, z którego uniwersalne potrzeby ludzkie, zasoby naturalne oraz jakakolwiek forma działalności wspierająca życie są z góry wykluczone i zastąpione przez osobliwy pogląd, że ludzie wykorzystujący się nawzajem, zmotywowani własną ograniczoną korzyścią, magicznym sposobem stworzą zrównoważone i zdrowe społeczeństwo.
It exists as a never-ending, self-referring, self-rationalizing circle of discourse, where universal human need, natural resources, any form of physical life-supporting efficiency is ruled out by default and replaced by the singular notion that humans seeking advantage over each other for money alone, motivated by their own narrow self-interest, will magically create a sustainable, healthy, balanced society.
There is no life coordinate in this whole theory, this whole doctrine.
Brakuje współrzędnej życia w tej całej teorii.
What are they doing?
Co oni wyprawiają? To, co oni robią, to śledzenie przepływu pieniędzy.
What are they doing? What they're doing is tracking money <laughs> sequences.
To wszystko.
That's all it is, is tracking money sequences, presupposing everything that matters.
Śledzą przepływ pieniędzy, przewidując z góry wszystko, co się w nim liczy. Po pierwsze, nie ma żadnych współrzędnych życiowych.
One, that there's no life coordinates. One, no life coordinates. Two, that all the agents are self-maximizing preferences.
Po drugie, wszyscy szukają rozwiązań, które zmaksymalizują ich korzyści. To znaczy, że oni nie myślą o niczym innym, tylko o sobie i o tym, jak zagarnąć wszystko dla siebie.
That is, they think of nothing other than themselves and what they can get most for themselves. That, that, that's the notion, that's the ruling notion of rationality.
Oto ich główny cel. Wybrać to, co zwiększa korzyści, a jedyne, czego pomnażaniu widzą korzyść, to pieniądze i produkty.
Self-maximizing choice. And the only thing that they're interested in self-maximizing is money or commodities. Well, where does social relations come in?
A gdzie relacje społeczne?
It doesn't, except in exchange to self-maximize.
Nigdzie, za wyjątkiem wymiany w celu maksymalizacji korzyści. Gdzie zasoby naturalne?
Where do our natural resources come in?
Nigdzie, za wyjątkiem ich eksploatacji.
They don't, except to exploit. Where does the family come in as being able to survive?
Gdzie rodzina i jej zdolność do przetrwania? Nigdzie.
It doesn't. Uh, they have to have money in order to purchase things.
Oni muszą mieć pieniądze, jeśli chcą cokolwiek nabyć.
Good. Well, shouldn't an economy deal someday with isn't that what the fundamental issue is to satisfy uh, human needs?
A czy ekonomia nie powinna się zajmować choćby w małej części ludzkimi potrzebami? Ależ słowo potrzeba nie jest nawet w waszej encyklopedii.
Oh, need isn't even in your lexicon. Uh, you dissolve it into wants.
Rozkłada się ją na zachcianki. A czym jest zachcianka?
And what is a want? That is money demand democratized.
To oznacza chęć kupienia czegoś za pieniądze.
Well, if it's money demand democratized,
Jeżeli to jest potrzeba kupienia czegoś